Smutek 110 o wstrząsająca spowiedź Julii Walczak. Była partnerka Katarzyny Zillmann pokazuje zapłakaną twarz i odsłania kulisy bolesnego roku po rozstaniu. Czy to cena za miłość w blasku fleszy i plotki o zdradzie? Czy zastanawialiście się kiedyś, co dzieje się w sercu kobiety, gdy światła reflektorów gasną, a medialna bajka o wielkiej miłości kończy się w atmosferze domysłów i skandalu? Julia Walczak, do niedawna połowa jednej z najgłośniejszych par polskiego sportu, właśnie zrzuciła maskę twardej zawodniczki. W świecie, gdzie Instagram zazwyczaj służy do kreowania idealnego życia, ona zdecydowała się na krok, który zszokował tysiące obserwatorów. Opublikowała zdjęcie zalane łzami i opatrzyła je wyznaniem, które łamie serce. Byłam smutna 110. To nie jest zwykłe podsumowanie roku, to krzyk duszy po miesiącach milczenia. Co tak naprawdę działo się w jej życiu po rozstaniu z wicemistrzynią olimpijską Katarzyną Zillmann? Jakie demony musiała pokonać, gdy media huczały o rzekomym romansie jej partnerki z tancerką Tańca z Gwiazdami? Zapnijcie pasy, bo wchodzimy głęboko w emocjonalny rollercoaster, jaki zafundował Julii mijający rok. Aby w pełni poczuć ciężar tego wyznania, musimy cofnąć taśmę do momentu, gdy cała Polska dowiedziała się o ich uczuciu. Był rok 2021, gorące lato w Tokio. Igrzyska olimpijskie. Katarzyna Zillmann, wraz ze swoją osadą, wywalczyła srebrny medal, przynosząc dumę całemu narodowi. Jednak to, co wydarzyło się chwilę później przed kamerami telewizji polskiej, przeszło do historii nie tylko sportu, ale i obyczajowości. W euforii zwycięstwa, na antenie publicznego nadawcy, Zillmann wypowiedziała słowa, które obiły się szerokim echem. Pozdrawiam moją dziewczynę Julię. Ten prosty, ale odważny gest sprawił, że Julia Walczak z dnia na dzień stała się osobą publiczną. Stały się symbolem otwartości, nowoczesności i miłości, która nie boi się ocen. Udzielały wspólnych wywiadów, opowiadały o swojej relacji, planach i wsparciu, jakie sobie dają. Wydawało się, że nic nie jest w stanie zachwiać ich szczęściem. Niestety, życie pisze scenariusze, których nie powstydziliby się scenarzyści najpopularniejszych oper mydlanych. Sielanka zaczęła pękać w szwach, a nad związkiem zawisły czarne chmury w momencie, gdy Katarzyna Zillmann wkroczyła na parkiet popularnego show Taniec z Gwiazdami. Media plotkarskie natychmiast wyczuły krew. Zaczęły pojawiać się coraz głośniejsze spekulacje o tym, że relacja wioślarki z jej taneczną partnerką, Janią Lizer, wykracza daleko poza ramy zawodowej współpracy na parkiecie. Chemia, spojrzenia, wspólne treningi, wszystko to stało się pożywką dla plotek, które musiały być dla Julii Walczak niczym nóż wbity w plecy. Choć żadna ze stron nie potwierdziła oficjalnie zdrady, związek, który przetrwał olimpijską presję, nie przetrwał próby show biznesu.
Panie rozstały się, a Julia usunęła się w cień, by w ciszy leczyć złamane serce. Aż do teraz. Jej najnowsze podsumowanie ostatnich miesięcy to dowód na to, że proces ten był o wiele bardziej bolesny i skomplikowany, niż mogłoby się wydawać. Julia Walczak postanowiła rozliczyć się z przeszłością w sposób brutalnie szczery, pokazując serię prywatnych kadrów, które dokumentują jej walkę o odzyskanie równowagi. Najbardziej poruszającym elementem tej internetowej spowiedzi jest bez wątpienia zdjęcie, na którym widzimy ją zapłakaną, bez filtrów i makijażu. Podpis pod fotografią nie pozostawia złudzeń. Byłam smutna 100/10. Użycie tak wysokiej skali świadczy o tym, że ból, którego doświadczyła, sięgnął zenitu. To rzadki obrazek w mediach społecznościowych, gdzie zazwyczaj po rozstaniu gwiazdy starają się pokazać, jak świetnie sobie radzą, wrzucając zdjęcia z imprez czy egzotycznych wakacji. Julia wybrała inną drogę, drogę prawdy. Przyznała, że ten rok był dla niej czasem intensywnych, często skrajnych emocji. Ale smutek to nie jedyna zmiana, jaka zaszła w jej życiu. Okazuje się, że rozstanie z Zillmann pociągnęło za sobą lawinę decyzji, które wywróciły jej codzienność do góry nogami. Julia Walczak zdradziła, że definitywnie skończyła trenować kajakarstwo. Dla zawodowego sportowca porzucenie dyscypliny, która definiowała jego tożsamość przez lata, jest krokiem milowym, często traumatycznym, ale i oczyszczającym. Czyżby sport przypominał jej zbyt mocno o dawnym życiu i środowisku, którym funkcjonowała z byłą partnerką? Kolejne slajdy z jej podsumowania roku rzucają światło na to, jak radziła sobie z pustką i bólem. Julia wyznała, że zrozumiała jedną kluczową rzecz. Na razie nie chce mieszkać w Warszawie. Ucieczka ze stolicy, miasta pełnego wspomnień, wspólnych miejsc i zapewne przypadkowych spotkań ze znajomymi z branży, wydaje się być naturalnym mechanizmem obronnym. Zamiast zgiełku miasta, wybrała wolność. Pokazała kadry z wycieczki swoim kamperem, co sugeruje, że szukała ukojenia w podróży, w byciu blisko natury, z dala od ciekawskich spojrzeń. Ale nie wszystko było tak poetyckie i zdrowe. W swoim wyznaniu Julia zdobyła się na szokującą szczerość dotyczącą swoich metod radzenia sobie ze stresem. Przyznała bez ogródek, że w minionych miesiącach piła dużo alkoholu i później umierała. To wyznanie jest niezwykle ludzkie i odziera celebryckie życie z blichtru. Pokazuje, że nawet silne sportsmenki mają chwile słabości i uciekają w używki, by zagłuszyć myśli. Dodaje jednak szybko przestrogę, pisząc, że nie poleca tego robić, co świadczy o tym, że ten etap ma już chyba za sobą i wyciągnęła z niego gorzkie lekcje. Wśród tych dramatycznych wyznań pojawiły się też drobne promyki nadziei i nowe rytuały, jak choćby picie dużej ilości matchy, co może symbolizować próbę dbania o siebie i szukania nowych, zdrowszych przyzwyczajeń.
Cały ten miszmasz emocji, od rozpaczy ocenionej na 10 w skali do 10, przez alkoholowe dołki, aż po momenty wyciszenia w kamperze składa się na obraz kobiety, która na nowo buduje swoją tożsamość. Co najbardziej zaskakujące, mimo tych wszystkich turbulencji, łez i radykalnych zmian życiowych, Julia Walczak podsumowała swój rok jednym, zaskakującym słowem – stabilny. Jak to możliwe? Czy to ironia, czy może dowód na to, że po przejściu przez piekło emocjonalne osiągnęła w końcu stan wewnętrznego spokoju, którego nie są w stanie zburzyć żadne zewnętrzne okoliczności? Historia Julii Walczak to nie tylko opowieść o rozstaniu z gwiazdą sportu. To uniwersalna opowieść o stracie, bólu i powolnym podnoszeniu się z kolan. Jej odwaga w pokazaniu zapłakanej twarzy i przyznaniu się do smutku 110 jest czymś, co zasługuje na szacunek w świecie pełnym sztucznych uśmiechów. Pokazuje, że za nagłówkami o medalach i romansach stoją prawdziwi ludzie, których serca łamią się tak samo, jak nasze. Czy Julia ostatecznie zamknęła rozdział pod tytułem Katarzyna Zillmann? Czy ucieczka z Warszawy i porzucenie kajakarstwa to początek zupełnie nowej, szczęśliwszej drogi? A może to dopiero cisza przed kolejną burzą? Jedno jest pewne, Julia Walczak przestała być tylko dziewczyną z pozdrowień i stała się kobietą, która ma odwagę mówić własnym głosem, nawet jeśli ten głos drży od płaczu. A wy, czy mieliście w tym roku moment, w którym wasz smutek sięgnął skali 100 na 10? Dajcie znać w komentarzach, bo historia Julii pokazuje, że nie jesteście w tym sami.